Szanowni Państwo, drodzy Podhalanie, tak w Chicago, jak i na całym świecie, szanowna Polonio. Nazywam się Wojciech Dorula, jestem korespondentem Związku Podhalan i anonserem programu Radia Związku Podhalan przez ponad osiemnaście lat. Po wielu telefonach, po wielu es em esach, po wielu prośbach słuchaczy podjąłem decyzję, była to bardzo trudna dla mnie decyzja, kontynuowania dzieła, które zostało zapoczątkowane ponad trzydzieści lat temu, Radio na Góralską Nutę, Józef Bafia i Andrzej Gędłek. Jak widzicie, wiecie sami, tragiczne sytuacje, tragiczne losy spowodowały to, że to radio przestało działać. Dzisiaj y, ubolewamy nad tym, że straciliśmy takich dwóch wielkich działaczy y, polonijnych i postanowiłem, że będę kontynuował Radio na Góralską Nutę. I była to bardzo trudna decyzja, ale dzięki wsparciu i takiego zaangażowania ludzi, żeby to wziąć, <clears throat> postanowiłem to uczynić. Radio na Góralską Nutę imienia Józefa Bafii i Andrzeja Gędka będzie kontynuowane tutaj, w tym studiu, gdzie zawsze przez wiele lat Radio Związku Podhalan również gościło. Z przyczyn rodzinnych nie mogłem kontynuować Radia Związku Podhalan, ponieważ nie byłem, nie miałem, nie mogłem jeździć w nocy, nagrywać programu do domu Podhalan, ponieważ studio zawsze miałem w domu. To też dlatego ta więź z tym radiem zawsze była, tęsknota za tym radiem. Lubiałem to, lubię to robić. Mam nadzieję, że wielu z Was tęskni też za tym głosem. Jednym i drugim, bo mówię od razu o tym drugim głosie. Poprosiłem o współpracę Marysię Krzeptowską-Giewont. Cieszymy się bardzo, że wróciła do zdrowia i że będzie mogła z nami, że usłyszycie ją znowu. Tak też, kochani, za tydzień o godzinie trzeciej po południu z tego studia tutaj, które znacie już od wielu, wielu lat, poleci głos mój i Marii Krzeptowskiej-Giewont na paśmie W P N A czternaście dziewięćdziesiąt A M Radio na Góralską Nutę. Program będzie po Radiu Związku Podhalan, które rozpoczyna swoją działalność o godziny pierwszej nowego czasu do godziny trzeciej i od godziny trzeciej do godziny czwartej Radio na Góralską Nutę. Chciałbym stworzyć wspaniały program, miły, sympatyczny, który będzie kontynuacją popołudnia z góralami na paśmie W P N A czternaście dziewięćdziesiąt A M. Takie jest moje zadanie, żeby to fajnie ten czas określić. Jestem otwarty dla wszystkich, którzy chcieliby skorzystać z fal tego radia. Postaram się być jak najbardziej czasowo korektowany, może nawet i w przyszłości na żywo. Jestem pewien, na razie zaznaczam, że nie będzie program na żywo, ponieważ Technicznie jestem na to przygotowany. Chciałbym serdecznie podziękować sponsorom. Przede wszystkim firma W D Promotion, to jest moja, moja korporacja, która jest głównym sponsorem tego programu. Shop and Save Market, państwo Jakubowscy. Chciałbym podziękować tak samo Teresa i Wojciech Ramiec. To jest ich dzieło, to jest ich projekt. Seba Science za, właśnie stworzyli to logo. Myślę, że dość fajne, ciekawe. Jeszcze raz powtarzam, przede wszystkim dziękuję też stacji W P N A za pomoc. I też taki troszeczkę doping, że będzie dobrze, że damy radę. Jestem pełny entuzjazmu. Cieszę się, że będę mógł do Was przemawiać w każdą niedzielę i jak Pan Bóg da, zdrowie pozwoli, to kontynuować to jak najdłużej, jak tylko można będzie. Na dzień dzisiejszy serdecznie Wam dziękuję za to, że mogłem do Was przegadać. Cieszę się, że będę mógł przekazywać na nowo korespondencję z Ludźmierza, księdza Jerzego Filek, tak samo pan Zbigniew Sikora, korespondencja z Polski, Jurek Jurecki, Tygodnik Podhalański. Postaramy się, żebyśmy dotarli do ludzi na całym świecie. Miłe, sympatyczne popołudnie z góralami w Chicago. Takie jest motto tego programu. Radio na Góralską Nutę zaczyna swoją działalność już za tydzień o godzinie trzeciej po południu. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję. Czekam na Wasze propozycje, czekam, jestem otwarty do współpracy. Ktokolwiek chce, będziemy zapraszać. Na razie oczywiście z powodu koronawirusa musimy troszeczkę ograniczyć te spotkania, ale cieszę się, że będę mógł znowu do Was, z Wami rozmawiać. Fajne, miłe, sympatyczne popołudnie z góralami na paśmie W P N A czternaście dziewięćdziesiąt A M. Wojciech Dorula i Maria Krzeptowska-Giewont, Radio na Góralską Nutę. Zostańcie z Panem Bogiem.